Pandemia, inflacja czy nawet wojna na Ukrainie i zawirowania z tym związane na zawsze zmieniły rynek telefonów, który znaliśmy. Kiedy dziś czytam moje własne recenzje z okolic 2020 roku, no nie jestem w stanie dowierzyć w to, jakie wtedy mogliśmy mieć telefony, no i oczywiście za jaką cenę. To wszystko zmieniło się diametralnie, no i producenci stanęli przed bardzo dużym wyzwaniem. Duża część z nich chciała bardzo mocno zachować obecny w tamtym momencie pułap cenowy, co sprawiło, że niestety odbiło się to na jakości samych urządzeń i przez to telefony z niektórych półek cenowych, szczególnie z tych niższych, stały się nieużywalne, a na pewno gorsze niż ich poprzednicy. To się jednak chyba zaczyna zmieniać i na rynek powoli wracają bardzo dobrze wycenione smartfony. Niedawno mieliśmy na testach OnePlusa Norda trójkę, który był bardzo dobry w swojej klasie cenowej, a teraz znowu dostajemy dwa nowe smartfony. O czym mowa? No oczywiście o serii Reno od Oppo, w skład której wchodzi Oppo Reno10, no i obecny tutaj Oppo Reno10 Pro. Zapewne większość z Was jest ciekawa ceny, więc podam je właśnie w tym momencie. Za podstawowy model trzeba tutaj zapłacić 2500 zł, natomiast jeżeli chodzi o ten model Pro, który tutaj trzymam, no jest to koszt 2999 zł. Dodatkowo, jeżeli zdecydujecie się kupić któryś z tych smartfonów do 7 sierpnia, to w gratisie dostaniecie słuchawki Enco R3 Pro, które same z siebie kosztują około 400 zł. Co dostajemy za te pieniądze? No, na pewno telefon, który bardzo fajnie wygląda. Muszę tu zaznaczyć, że są to moje pierwsze wrażenia z użytkowania tego smartfonu, ponieważ mam go dopiero kilka dni i pełna recenzja pojawi się zapewne nie tak długo na Antywebie. Natomiast jeżeli mówimy o wyglądzie, no to trzeba tutaj przyznać, że chociaż design jest dosyć znany, o czym mówiłem niedawno, no to nie jest to taki atak klonów, z którym mamy do czynienia obecnie i telefon na pewno będzie się wyróżniał. Dodatkowo mamy tutaj chociażby obłą obudowę z zakrzywionym ekranem. No, kto dzisiaj korzysta z zakrzywionego ekranu, prawda? Natomiast wiem, że takie ekrany mają swoich zwolenników, no i w świecie, gdzie wszystkie telefony kopiują płaskie ramki od Apple, ten telefon będzie zdecydowanie dodatkowo się wyróżniał. Jeżeli chodzi o sam ekran natomiast, no to tradycyjnie mamy tutaj panel OLED z miliardem kolorów, 120 Hz odświeżaniem i czytnikiem linii papilarnych schowanym pod matrycą. Kolejna rzecz to procesory. No i tutaj Oppo, przynajmniej na papierze, wypada nieco słabiej od OnePlusa. Dlaczego? Ano dlatego, że w modelu Pro mamy tutaj Snapdragona 778G, a w tym tańszym, w podstawce, mamy Mediateka 7050. Natomiast zdecydowanie nie ma co z tego tytułu skreślać tych telefonów, ponieważ po pierwsze, jeżeli Oppo dobrze rozwiązało tutaj swoje chłodzenie, to naprawdę będzie to bardzo wydajny telefon i ja przez te kilka dni na brak mocy absolutnie nie narzekałem. Zwłaszcza że telefony są sparowane z 12 GB pamięci RAM w modelu Pro i 8 w modelu podstawowym.
To, w czym seria Oppo Reno10 ma jednak błyszczeć, to fotografia. No i trzeba przyznać, że oba telefony mają tutaj do tego wszystkie predyspozycje. Przede wszystkim oba wyposażone są w moduł 32 megapiksele z dwukrotnym optycznym przybliżeniem, który ma być wykorzystywany do zdjęć portretowych, a także mają 8-megapikselowy szeroki kąt. Ten tutaj dodatkowo wyposażony jest w kamerę 50 megapikseli, która jest głównym obiektywem i która ma optyczną stabilizację obrazu. Oczywiście wiadomo, że w przypadku smartfonów za dużą część magii odpowiada oprogramowanie. Natomiast już teraz udało mi się wykonać kilka naprawdę fajnych zdjęć, które pokazują, jaki potencjał drzemie w tym smartfonie, a szczególnie w tym 32-megapikselowym obiektywie. Do tego trzeba oczywiście dodać fajne prędkości ładowania, które w tym wypadku wynoszą 80 i 67 W oraz całkiem wysokie pojemności baterii, bo 4600 i 5000 mAh. Dodatkowo Oppo obiecuje tutaj, że jeżeli chodzi o ładowanie, to bateria w tym telefonie wytrzyma 1600 cykli, czyli aż 4 lata. Jeżeli natomiast ktoś lubi personalizację i takie wodotryski systemowe, no to ten telefon również jest dla niego. Wszystko dlatego, że działa on na ColorOS, który pozwala na bardzo daleko idącą personalizację pod użytkownika. W tym wypadku mamy tu chociażby funkcję Smart Always On Display, która pozwala na sterowanie na przykład Spotify bez odblokowywania telefonu, albo funkcję Auto Pixelate, która pozwala nam w prosty sposób zamazać na przykład imię i nazwisko czy nick osoby, z którą rozmawiamy, jeżeli wysyłamy komuś screenshota. Podsumowując, tak jak mówiłem na początku, rynek smartfonów zmienił się dość drastycznie i dzisiaj nie uświadczymy już na nim zabójców flagowców, które przecież były tak popularne jeszcze kilka lat temu. Natomiast telefony takie jak ten pokazują, że dzisiaj nie trzeba wydawać olbrzymich kwot, by mieć smartfon, który dobrze działa, który robi dobre zdjęcia i który ma fajne podzespoły. Dlatego też myślę, że moja przygoda z nim będzie raczej udana. Oczywiście w tym wypadku chciałbym usłyszeć też Waszą opinię. Co sądzicie o nowym Oppo i ogólnie o dzisiejszym rynku smartfonów. Ode mnie to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!